Do mnie też.
Dzień dobry, kochani.
Machała do ciebie?
Tak.
Witajcie w kolejnym filmie.
To jest moja koleżanka.
Tak, z przedszkola?
Tak.
Idziemy pierwszy raz do przedszkola dzisiaj oglądać i podpisać umowę. Wyciągamy za chwilę chłopaków z samochodu. Lajrenia już wyszła. Miała taki średni nastrój, ale jak już podjechaliśmy pod przedszkole, to od razu jej się odmienił. Bo Lajrenia się nie może doczekać zobaczyć przedszkole, prawda?
Tak.
Lecimy?
Tak.
Okej, to buziaka i intro. <laughs> Myślałam, że w usta mi dasz tak jak zawsze. Mm, intro.
All the way, baby, get up. No, don't you stay down and lift yourself up. Baby, baby, get, so baby, get up. So baby, get up. Don't you stay down, down. No, no, no. Yeah, yeah. Baby, get up.
Irenia, mogę mieć do ciebie prośbę, bo ja mam taki średni humor. Zrobiłabyś dla mnie serduszko? Dziękuję, od razu mi lepiej. Dzięki skarbie, dziękuję, kochana jesteś. Mua. Chyba nie można na ulicę wychodzić, co? Ej, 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 nie wychodzimy.
Tu.
Nie wychodzimy, hej, hej. Zobaczcie, jedzie samochód. No.
Zrobimy mu miejsce. No, tam miasto nie wychodzi.
Przepraszam.
Bo tu ja do samochodu.
Nie ma twojej torby, no ktoś...
Jedzie!
No jedzie, jedzie.
Jedzie w kałużę!
Ostrzegasz go, żeby w kałużę nie wjechał?
Czekajcie chwilę.
Ojej! Jedzie do domu!
Chyba tak.
Ale dlaczego?
No bo już po prostu jedzie do domu. Zjeść kolację.
Tata, masz tam nie stoić!
Prze- nie stawać, przepraszam, macie rację. Strasznie tata jest niedobry.
Lajrenia, okularki trzeba założyć.
A nie, nie ma niedobrych. A okularki zakładamy. Gdzie masz okularki? Nie wychodzimy, Leo. Dobrze, Lejrenie, że go trzymasz. Leo! Są okularki.
Czyszczę, czyszczę.
Nie!
Proszę. Dobra.
Ale wieje.
Uciekajmy lepiej.
Rączkę.
Możemy windą pojechać do waszego przedszkola.
Jeden stąd.
Bo tu jest dentysta.
Wiem.
Jezu, wiesz jaką ja miałem traumę kiedyś?
Tego zapachu?
Ale jak?
No.
Ty, tu jest toaleta.
O, może chodźmy, tam nie robić.
Chodźcie, chodźcie, dzieci tutaj jeszcze.
Chodźcie jeszcze na chwilę.
Jeszcze na chwilę tu, do toalety chodźcie.
O, świetne. Chodźcie, chodźcie.
Wow, niesamowita.
Chodźcie, chodźcie.
A!
W sensie weźmiesz czy nie weźmiesz go?
Mhm.
Dobra.
Ale fajnie.
Trzymaj.
Zobacz jak fajnie.
Mhm.
Tam jest e, przedszkole, o tam.
Chodź, tutaj. Chodźcie za mamą. Chodź, Leo.
Tu, Leo, tu jest przedszkole.
Chodźcie.
Poczekajcie.
Tu jest szatnia, tak?
E, Ona lody robi.
Lody robi?
Aha, lody.
Robi lody, tak.
Robisz lody, tak?
Tak.
Aha.
Znaczy na razie ustawia sobie. To jest maki ustawia.
Nie, to jest Lajra.
Normalnie Lajra.
Laila czy Lajra?
Lajra.
Lajra.
Tak.
Nigdy jeszcze nie słyszałam takiego imienia.
Loda. Koko.
Bo ono jest
A to jest?
Koko.
w Polsce chyba drugi raz. A to jest Lionel, ale Leo na niego mówimy.
Aha, Lionel.
Leo.
To
Albo Liko.
Dużo, dużo zdrowia.
w ogóle myślę, że nie, nie wyparłby się pan go.
No.
Tak.
Nie, absolutnie.
I pani jest jedną z nielicznych osób, która y, właśnie wie, że on jest bardzo do mnie podobny.
Mama, którym chcesz kubeczku? Ten czy ten?
E, W tym jasnym poproszę.
Bo, jest, bo w rzeczywistości niektórzy mówią, że oni są tacy sami, a tak naprawdę ona jest podobna do żony, a on jest identyczny jak ja, jak byłem mały.
Nie no, absolutnie.
Proszę.
Tylko tego nie, to nie wszyscy widzą, bo nikt nie, nie widział, jak ja byłam mała.
Ale ona rzeczywiście jest bardzo podobna do pana.
Co tam? Co tam masz?
Czekoladowe bardzo mu smakowało.
I tu.
Ale się śmiesznie rozmawialiście.
Konik?
Tak. Słodziak.
Taki malusi. A jeszcze niedawno był bardzo malusi, bo się urodził malusi.
Urodził się malusi.
No.
A jak malusi się urodził?
Bardzo malusi.
2,590 i 46 cm.
O, to rzeczywiście malusi, słuchajcie.
Tak.
A nie jest wcześniakiem, tylko jest normalnie 39 plus 2. Tylko hip, nie hipotrofia, tylko jak to się, znaczy był hipotroficzny ostatecznie, ze względu na tą masę.
Tylko, cię nauczę.
A jakby lekarza miałam powiedzmy zawodowego wcześniej, a razem
Wow!
Co to jest?
konferencjonowa przedszkoli to był nie rodziłam,
Wow! Zobacz na to, co znalazłam.
Co ty znalazłaś?
Mógł na przykład właśnie już nie rosnąć,
Co to jest?
Ciu, ciu.
rozumiesz, i powiedzmy od tygodnia do tygodnia z tymi wizytami.
Kąciki.
Ciu, ciu.
E, czyli e, tutaj mamy jakąś tam przyrodę, tutaj geografię, tutaj są takie e, rzeczy, które są związane też z matematyką. To jest jeden, tysiąc.
Nie!
A te belki, nie wiem czy zdajesz sobie sprawę z tego, ale one są, zobacz, tak wielkościowo, żeby dzieci widziały, że jeden jest mniejszy od dwóch, rozumiesz?
Aha, tak, tak. Mhm.
Ale tutaj też mamy tematykę właśnie, że jedyneczka, tak?
Ja wiem. Się trochę znam na tym.
Mhm.
Jedyneczka jest maleńka, prawda? A tutaj mamy tysiąc, który składa się z tylu jedynek.
Tak.
No i to jest mała liczba, a to jest duża. I to nie jest tylko na
No tak.
A tam jest setka.
zasadzie, a tu jest setka, tak? No i tu jest dziesiątka. No i to jest jedność, to jest jeden, jedność i też uczymy dzieci tego już, że to jest jedność, dziesiątka, setka i, i tysiąc.
Mhm.
Siedemset, to to już jest tak, siedem setek i to jest bardzo łatwo wtedy się im nauczyć tego, że jest siedemset, siedem setek,
Aha, aha, że można zakrywać. Mhm. Tak.
A jak oni 9 tysięcy?
pięćdziesiąt.
Gdzie? To trzy lata ma?
No dziewięć, dziewięć tysięcy, no to mają sobie, wezmą dziewięć
Wiesz, pamiętaj, że też do przedszkola chodzą.
Ale za, za małe to są dzieci, żeby 9 tysięcy się
tysięcy i policzą sobie.
Ale chodzi o to, żeby w ogóle w głowie
nauczyć.
No, to jest raz, a dwa, bo ym, my sobie też sobie nie, nie zdajemy sprawy z
chyba ci zostało, tak? Że tysiące, że dużo. Mhm.
Zobacz to tu, to jest jakie zwierzątko?
tego, że poprzez dotyk my też wtłaczamy sobie pewne rzeczy
Co to jest?
Pies.
A jak robi pies?
do głowy. Czyli tak jak my w szkole się normalnie uczyliśmy, nauczyciel nam mówił, dobrze, no to jest 500, to jest 600, i się tego nauczcie,
Jaja.
Mhm.
Jaja.
to tego nie będziecie ustalali.
Jajo?
Tak.
My nie byliśmy sobie w stanie tego wyobrazić, a dzięki temu materiałowi no dziecko jest w stanie sobie wyobrazić, że te 9
Nie, ja, ja.
Mhm.
tysięcy to będzie 9 brył, które na sobie stoją i to jest duża liczba.
Ty, czy to jest Simba, tato?
A tak to jak sobie położymy trzy takie obok, no to to jest mała liczba.
To bardziej jest chyba skaza, bo nie
Tak.
No tak.
ma grzywy.
Więc my też, my też podkreślamy dzieciom, że dobrze, że będziemy budować duże liczby.
Prawda?
Mhm.
Tak.
No duże, no bo, no bo rzeczywiście jest symboliką, tak?
Simba ma grzywę, prawda?
A nie tylko abstrakcja zrobiła, że na zasadzie,
No co to jest, Lajrenia? To co masz w ręku?
To nas rozec.
że a zobaczcie, to są złe emocje. No więc no dużo w Montessori jest takich rzeczy, które po, nie tylko teoria, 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 no bo dzieci no dlaczego nie zapamiętują teorii, tylko też konkret, żeby to poczuć, żeby te emocje poczuć. No jak się dotknie kamień, to się poczuje. No. Empatii, żeby się uczyły
Koko.
Koko?
Tak.
kreatywności y, też.
Co tu robisz?
Z tym sprzątaniem, bo wiem, że w Montessori właśnie to widać to
Mm, prawie.
Naprawiasz?
na swoim miejscu.
Mają
Wow. Że nie trzeba się dzielić?
Nie tyle nie trzeba się dzielić, a nie można dziecka zmuszać do tego, żeby się dzieliło.
Aha.
No bo jeżeli zachęcać można, ale też nie wtedy, kiedy widzimy, że dla niego jest to zbyt trudne.
A zachęcać to jest dobre?
No bo gdyby pan sobie kupił nowy samochód i ktoś by
Mhm.
Bam.
poprosił pana, sąsiad by przyszedł i powiedział, słuchaj, no fajny jest ten samochód, no podziel się ze mną, przejadę
A słyszałem ten, słyszałem ten przykład, tak.
Mhm.
się tylko tam 100 kilometrów, tak?
E, blue.
Zobaczę, jak się jeździ tym samochodem 160 na godzinę.
E, blue.
No to pan oczywiście powie, masz chłopie,
To jest red.
Red.
przejedź się. No absolutnie nie damy tych kluczyków. A dla dziecka czasami taki kogut to jest na, na wagę takiego dla nas nowego samochodu, więc,
Ko, ko, ko.
Mhm.
więc też uważam, że nie można dziecka zmuszać e, do tego.
Yeah, yeah.
Jeżeli jest chętne do podzielenia się, no to dlaczego nie? Ale jeżeli nie jest chętny, no to nie jesteśmy w stanie go do tego zmusić, bo, no bo to nie ma sensu. On też nie będzie w stanie zrozumieć, dlaczego my się każemy dzielić dla niego tak ważną rzeczą.
Ale na placach zabaw cały czas słyszymy, że podziel się, trzeba się dzielić.
O, koko.
No wiem, no bo to jest takie, wydaje mi się, że my się do tego przyzwyczailiśmy.
Schematy, nie z dzieciństwa.
Tak, z dzieciństwa.
Mhm.
My się przyzwyczailiśmy do tego i tak to powielamy, a, a nie zastanawiamy się nad tym, czy to jest dobre, czy to jest złe. Nie szukamy jakiegoś przykładu na, na sobie, na nas dorosłych.
Mhm.
A dzieci bardzo wiele rzeczy odbierają jednak inaczej niż my, bo my oczekując od dziecka czegoś, chcemy, żeby, on, żeby ono postępowało tak jak my, żeby myślało tak jak my. No one nie są w stanie myśleć tak jak my.
Mhm.
One jeszcze nie mają tyle połączeń e, nerwowych w mózgu, żeby, żeby funkcjonować tak jak my. One się dopiero uczą, nie tak?
Leo matrioszkę przyniósł.
A powiedzieć temu dziecku, że no, ktoś się pierwszy tym bawił. My, my na przykład nie prosimy dzieci, żeby się dzieliły, tylko mówimy, słuchaj, Piotrek się tym pierwszy bawił, jak on skończy, to ty wtedy będziesz mógł, e, mógł się tym, tym bawić, tak?
Mhm. Mhm. A, to u nas też tak funkcjonuje tu w domu. Mhm.
No i czasami jest tak, że Piotrek za sekundę oczywiście w ogóle zapomni o tej zabawce i, i będzie ta osoba kolejna mogła się tym pobawić.
Mhm.
A czasami jest tak, że Piotrek absolutnie nawet jak się nie chce bawić, to on te, od tego nie odejdzie,
Blue.
No tak.
tylko będzie
Blue.
To jest red.
stał i czekał, żeby mu nikt nie zabrał.
Mhm.
No ale w pierwszym czy, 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 znaczy w którymś momencie no i tak
Red. Coco.
Tak.
czymś innym się zainteresuje.
Ja zapytałam Panią o dywaniki, możesz mnie nagrać, bo to jest bardzo ciekawe. Znaczy nie o dywaniki, tylko o to, czy sprzątanie jest po tym, jak dzieci już powiedzmy jest zabawa swobodna na przykład godzinę, to czy sprzątają potem po wszystkim i wszyscy i tak dalej? Czy to jest tak, że na przykład bawiąc się przy jednej, y, jak to się nazywa, sta- nie stacja, tylko jakoś inaczej? Takie coś?
Taca? To jest taca.
Nie, że na przykład...
To jest półka.
<laughs> No, może myślałam, że to ma jakąś specjalną nazwę.
Stanowisko.
Dobra, nazwijmy to stanowisko. Jak się bawi ktoś przy stanowisku, to bierze sobie ten taki dywan. Rozkłada sobie, zdejmuje sobie na przykład taką tacę z tym, no i bawi się. I potem, jeżeli nie posprząta, nauczyciel podchodzi i pyta, czy jeszcze dalej będziesz z tym pracować. Na przykład Kasiu, pani na przykład z Kasią. No i Kasia wtedy mówi, tak, ja się będę bawić tym albo będę pracować później, ale teraz już nie chcę. I wtedy nie musi sprzątać od razu, tylko zostawia się jej imię tutaj, taką karteczkę z imieniem, etykietę, tak, żeby mogła potem wrócić i żeby można było wyegzekwować, żeby jednak posprzątała po sobie, no bo to do niej należało po prostu.
Etykietę.
Super, co?
No.
Fajne.
I czasami też to jest taka e, nauka dla tego dziecka, no bo jeżeli ono zostawi to sobie e, rano, a po południu musi przyjść i to jeszcze posprzątać, no to kolejnym razem może już się nie będzie jej opłacało tego zostawiać, tylko po prostu po sobie posprząta. No bo po co ma sprzątać na przykład tuż przed wyjściem do domu, tak?
Mhm.
No więc to jest taka naturalna e, nauka, tak, takie logiczne bardzo.
No tak. No faktycznie, takie logiczne, prawda? Mhm.
Mm. No i też nie jest tak, że gdzieś tam przymuszamy to dziecko do czegoś, tylko ono samo naturalnie z siebie po prostu to robi.
Fajne.
A jak już widzi tą swoją etykietę, no to samo też tą etykietę położyło, więc też jest odpowiedzialne za tą swoją pracę.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
Nie chcę tego pająka.
No to też na początku dzieci muszą się...
Co to jest, Lajra?
Siusiek ma wielkie nogi, jak mu rosły.
No.
To ma grzyby.
Co to jest?
To jest chyba mm, Królestwo Lwa.
Simba?
Tak, Simba.
A fajny ten dywanik. A tak się jeszcze i pachnie.
Lajra właśnie sprząta po sobie rzeczy. Pani Kasia od razu ją zachęciła do tego.
Chyba tutaj Pasuje ona tutaj? Położysz ją do pudełeczka? Tą kredkę?
Nie.
Mhm.
Oli nie wyszło. Następne rzeczy odłożyła. A w domu tak nie robi, no.
Zobacz, pamiętasz, gdzie to leżało? Bo ja nie pamiętam. I zobacz, tam jeszcze jest takie inne. A to może było w tym domku? Myślisz, że to było w domku? I zobacz, tu jeszcze mamy kijankę i żabkę i pół żabę kijankę.
Nie.
Nie pasuje?
Tak.
Mhm.
A może tutaj przez ten dach? A nie, to wtedy... Nie, to... Jak to, do, jak to wsadzić do tego?
Gdzie to było? Słuchaj, ja to naprawdę nie wiem. Ja nie wiem, gdzie to było. Szczerze mówię, że nie wiem.
Nie, to chyba gdzieś tam.
Ale gdzieś tu. Tutaj na pewno nie.
To niestety wrzucił przez dach.
Ale wygląda chyba tak jakoś. Yy... Zobacz, a żabka, pamiętasz, gdzie leżała?
To chyba Lajra brała żabkę.
Lajra, pamiętasz, gdzie la- żabka leżała?
Nie, nie wrzucaj tam, nie wrzucaj, nie, tam nie.
Zobacz, Lajra ci pokaże, gdzie jest, gdzie jest żabunia.
O, idź za Lajrenką akurat
Idź
No.
tam idzie, wiesz?
za nią, zobaczysz. No to dobrze, to jeszcze może dzieci.
Pokaż, pokaż Leo, gdzie ta żabka leżała.
Widzę jej dom.
Widzisz jej dom? O!
Widzę jej dom.
Gdzie by? Tutaj były? Mi się wydaje, że zobaczyłaś może na obrazku, że ona tutaj jest.
Ba. Baba!
Żaba?
Tak. I To rekin.
Leo, a gdzie ten rekin był? Chyba tam, gdzie Lajra jest, prawda? Pójdziesz go zanieść tam do Lajry? O nie! Chyba je ci palec. No, przynieś tatę do mamy rekina. Tam, tam jest.
O, jest rodzinka. Nie. Ej, daj. Maj!
Tak.
Maj!
To był Leo. Hej.
Maj!
Lajra. Niebieski był Leo, wiesz, on go miał. Nie, niebieski był Leo. Super. Bawisz się?
Ja y, układam. Ja w ogóle myślę, że to jest miejsce dla mnie stworzone. Dla, dla mojego perfekcjonizmu tutaj.
Co? Że jest tak, że jest tak poukładane wszystko.
Już wychodzę przez Zoom.
I saw you from across the room.
Jeju, ale tu fajnie sali. Ciastoliny.
Dobrze. Do drugiej sali idziemy. Lajronia, to jest sala twoja, wiesz, bo to jest sala przedszkolna. A tutaj będziesz miała ubranka swoje. Fajnie?
Ale ja chcę do innej sali.
Dobrze, dobrze, tylko poczekamy na mamę, Leo i na panią Kasię. Idziemy.
Tu.
Leo, to jest twoja sala tutaj.
Wow. Konik.
Co to jest, Leo?
I tu, tu, tu.
Co to jest? Co to?
O, jest idzie, zobacz. Tu.
Co to?
Tu.
Czy to jest konik? Obcinasz mi włoski?
Tak.
Dziękuję.
Już masz ładne.
No teraz to mam, powiem ci, super fryzurę. Dzięki. A jeszcze tutaj trochę. Dziękuję pani fryzjer.
Może się zjeść ciastko.
Nawet? A to jest jajo chyba, czy ciastko?
Ciastko.
Dobra, daj. Zjem to ciastko. Mm. Mmm, ale pyszne, dzięki.
Słodkie, bo było w lodówce zimne.
Bardzo słodkie. Mhm.
A jeszcze mam dla ciebie niespodziankę przyniosę.
Co to?
Roboci.
Robocik dla mnie?
Tak.
Dziękuję.
To jest przedszkole. Słuchajcie, jesteśmy pierwszy dzień w przedszkolu. Wciśnij windę. Ale najprawdopodobniej samego jakby przedszkola i tego, co tam się dzieje w środku nie będę nagrywał z prostego powodu, dlatego że tutaj jest ogólnie niewskazane, żeby używać telefony przy dzieciach. Więc powiemy wam reakcję Lyry. A właściwie Lajrenia opowie, jaka jest jej reakcja, jak było, czy było fajnie, czy nie fajnie. I zobaczymy. Będzie ciekawie. Idziemy do przedszkola. Ciekawe, czy te misie można wnosić. Ja myślę, że nie, ale zobaczymy. Misia zostawiliśmy. Tutaj Lyra ma swoją szafkę. Tutaj jest jej kibelek. Tu też jest jej imię. Buty. Lyra nie może się doczekać, żebyś chciała iść, prawda? Iść tam?
I to jest dziewczynka.
No tak.
I tam też jest dziewczynka.
Mhm.
Ale możemy już iść.
Za chwilkę, musimy poczekać na panią, wiesz? Jak pani po nas przyjdzie, to wtedy przyjdziemy.
A ja się teraz przyszło.
Nie możesz się doczekać, tak?
Tak.
Dobra. To chodź może zobaczymy, na przykład obejrzymy sobie, co tutaj e, dzieci malowały, dobra?
Mhm.
Zobacz, tutaj są bańki, to są bańki mydlane, wiesz? Tutaj są bańki. To są takie bańki, tutaj była farba. I sobie...
Banki kolorowe.
Ciekawe, jak oni to robili, prawda?
I jeszcze tu są.
Patrz, to nawet to nie jest, co to jest?
Ja nie wiem.
No co to jest, jak myślisz?
No powiedz.
A co ty myślisz, co to jest?
No powiedz.
A ty też możesz powiedzieć.
Nie.
Czy to może jest y, kasza?
To dla ciebie serduszko.
Serduszko dla mnie?
Tak.
Dziękuję.
Aha, no i dobrze.
Dobrze? Wykluczone!
Ale tama, hem, hem, obawiam się.
Nie. Słonie nie pracują.
Wychodzimy z Leo ze żłobka. A tutaj proszę bardzo, jaka niespodzianka. Jaszczureczka, tak? Dobra, zróbmy jej papa, bo ona chyba... Nie chcemy jej przestraszyć. Chodź, idziemy. Sytuacja wygląda następująco.
Tutaj jedynkę.
Idziemy do żłobka i do przedszkola.
Czekaj. I trzeci dzień.
I to jest nasz trzeci dzień.
Weź, Leo, weź włącz, e, zamknij drzwi.
Natomiast y, podjęliśmy bardzo ciekawą decyzję.
Odnośnie ż- przedszkola żłobka, tak?
Tak, przedszkolo żłobka, tak.
No. Chcemy, żeby Leo poszedł do przedszkola.
Może inaczej, nie chcemy, żeby chodził do żłobka.
No.
Chodzi o to, że po prostu jakby on nie jest gotowy. Albo my.
A na przedszkole jest?
Tak.
Okej.
To nie o to chodzi, po prostu on się tam nie odnajduje. Gdzie jest Leo? Gdzie jest Leo? Gdzie jest Leo?
Kuku. Kuku.